Witajcie na kanale Matrix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj widzimy się w Fortnite. Jak widzicie, jesteśmy na mapce BHE i będziemy grać dzisiaj 1 na 1 z tym oto panem. To jest taki dzieciak, to jest taki dzieciak trochę. <laughs> No i co, no i zaczynamy. Dobra, przywitaj się, Gablikson.
Elo.
No dobra. Ej, ty zejdź, ty zejdź tam. Idź.
<laughs>
Daj, lecimy.
I co będziemy grać?
Do pięciu, no.
Na ile?
Do pięciu. Kurde, jak się spadłem.
<laughs> Ten, co się teraz zaśmiał przed chwilą, ten czarny skin, to jest parobek nasz.
A masz potki?
A, spoko!
Masz potki?
Tak, ale bez leczenia byłoby lepiej, tak sądzę.
Nie.
Wiecie, że ja już mam 8 latek?
No wiemy.
A dobry jestem w Fortnite'a?
No taki w miarę dobry. Ja to się uleczę.
Ja też.
Nie ma się leczenia.
Ech, ale się stresuję,
Kurwa, spadłem.
bo jestem na odcinku o youtubera.
Dobra, wejdę tam, wejdę.
Bardzo się cieszę, że jestem na odcinku.
Po coś do mnie z las. O nie, to nie ty, to Ibak był, o kurde. Znaczy to ten.
Parobek, nie ibag.
Arabes, <laughs> tak.
Jaki ibag?
No właśnie.
To jest parobek nasz. Nasz sługa.
Patrz, przegram z ośmioletnim dzieciakiem.
Zostawcie suba.
Patrzcie, widzowie, o kurde. A, wychilluj, młody.
Co?
Wychilluj, młody. Nie mam przeładowanej. Przegrałem, no nie. Przeładowanej pompy nie miałem, dawaj jeszcze raz, bo na początku mi się spadło, no to słabo.
Ale wymówka.
No.
A gram na call upsy.
Nie. To jest 1 na 1, no to.
No kto używa tego przyciągacza? A, spadłam! Spadłam.
No my się nigdy tutaj nie znajdziemy się nigdy.
Nie mogę się ruszać.
41 dostałeś.
Daj mi jakieś fory. No nie!
Dobra, widzowie, 1 na 1. 1 do 1. Ja przeładuję pompę.
No nie! Przegrałem już.
Dobra, kilo. <laughs> No nie! <clears throat> No kito byłeś. Chłopie, cię chciałem z kilofa. Dobra, 2 do 1. Chłopca sobie zabija.
Co ja zrobiłem? Nie używaj tego przyciągacza, no.
Teraz musi być kilof. No nie będzie kilofa, bo chłop mnie zabije. Dobra. 2-2. Gram do 5, pamiętaj.
Ha, jestem lepszy. Tutaj jestem ja. Idź stąd! No czekaj. Idź stąd, parobku. Nikt ci nie zapłacił za to, że będziesz tu tańczył jakieś walentynkowe emotki.
No ja pierdzielę z tym botem. No ja pierdzielę. Było się rozgrzeć jednak przed odcinkiem. Naprawdę, takie bocenia to jest.
Wcale się nie rozgrzewaliśmy 3 godziny przed odcinkiem.
No wcale.
No, ja nie.
Jedyny damage, jaki można zadać z tej pompy, to 72, 21 i 108. Z tej fioletowej znaczy się. No ale ty masz tak mało już życia, że to już ci psycha siada.
Nie, nie siada mi. Na szczęście jeszcze.
A mi już siadło, jak się urodziłem.
<laughs> A, dobra.
No nie spam!
Nie spamię.
No nie!
Easy! Od razu pragnę wam widzowie powiedzieć, że to jest moja nowa seria na moim kanale i tyle.
3 do 2. Parobek, ty możesz tylko rozwalać te wszystkie budowle, ale nie używaj tego
Dobra, dawaj. Jest 3 do 1. Znaczy 3 do 2, 3 do 2, 3 do 2, 3 do 2, sorry.
przysyska. Spadłem już! Kurde! Ale już jestem. A gdzie ty, Miłosz?
Ale mi się spadło.
Haha!
3-3.
I będzie na mój kanał, jak robię chłopak 4 lata starszego ode mnie. W tym roku będę miał 8 lat. Czy tam, nie wiem ile mamy się muszę spytać. No, nie strzelaj, parobku! No ej! No ej, dlaczego ty mnie przez ścianę zamijasz?
4-3. Jeszcze pragnę wam przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę i zasubskrybowali ten kanał z dzwoneczkiem.
No nie strzelaj! Weź zabroń temu twojemu słudze, jakiś nieusłuchany jest.
I co, ja już tutaj lecę. A w ogóle jak masz na imię, bo nie mówiłeś jeszcze.
Mam na imię Bartuś.
A, okej.
Mama do mnie tak mówi, jestem dumny.
<laughs> Dobrze.
A ja gram już gram od 2 tygodni w tą grę.
No to dobry jesteś jak na 2 tygodnie.
Albo troszkę więcej. <laughs> Przegrałem.
5-3.
Teraz gram wszystko.
Dobra, gra wszystko, gra wszystko. Ostatnio.
Ale nie strzelaj! Parobek!
Parobek, nie strzelaj, no, brawo. No ale...
Ja chcę być z tej strony. Czekaj, ja mam dużo lagi. Poczekaj, już.
No powiedz mamie, żeby ci lepszy net kupiła. Dobra? Bartuś?
Co to net? A co to net?
Internet.
A, to co, przez to mogę grać?
Takie jakby tak.
A wiesz, jak ja się zobaczyłem grę Fortnite? Wiesz, jak dzięki komu zacząłem grać w Fortnite'a?
Komu?
Dzięki Wojanowi.
Komu?
Bo dostałem nowy konsolę na urodziny i oglądałem kiedyś dzięki Wojanowi.
O, dobra, wygrałem grę o wszystko.
A ja już muszę kończyć. Mama przyszła i powiedziała, żebym jadł obiad.
Dobra widzowie, także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się filmik się spodobał.
Już muszę kończyć, chłopaki.
Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. No i co, ja już będę leciał i widzimy się w następnych.
Miłość.
Siema.
Miłość!